Zapraszam Ciebie dzisiaj na zdrowszą wersję wielkanocnej babki cytrynowej. Będziesz naprawdę zadowolony. Przepięknie wygląda i po prostu niesamowicie smakuje. Oto jest lista naszych składników. Pamiętaj, że dokładną listę wraz z odmierzonymi ilościami znajdziesz w opisie. Najpierw do dużej miski wbij 2 całe jajka oraz 2 żółtka. Białka zostaw na później, bo będziemy je też ubijać. Dodajemy nasze słodzidło. W moim wypadku to jest erytrytol, ponieważ ma niski indeks glikemiczny, no jest dużo zdrowszy. 1/3 szklanki lub 1/2, jeżeli lubisz, kiedy jest troszeczkę bardziej słodsze. I oczywiście wszystko wymieszaj, tak żeby składniki się dokładnie połączyły. Teraz mój magiczny składnik, czyli majonez. Dodaj pół szklanki majonezu i nie będzie go wcale czuć. I znowu wymieszaj wszystko tak, żeby składniki połączyły się i uzyskać jednolitą masę. Teraz dodajemy nasze mąki. Jak wiesz, w moim wypadku jest to mieszanina 3 mąk. Mąka migdałowa, orkieszowa bezglutenowa oraz mąka z ciecierzycy. Dodaj najpierw połowę i wymieszaj i następnie dodaj drugą połowę razem z sodą oczyszczoną oraz proszkiem do pieczenia i znowu dobrze wymieszaj. I nie musisz mieć do tego miksera, wystarczy szpatułka oraz silna ręka. I kiedy składniki już się połączą, zobaczysz, że ciasto będzie dosyć gęste, ale to jest zupełnie normalne i nie martw się, zaraz dodamy więcej składników, które je troszeczkę rozcieńczą. Między innymi będzie to łyżeczka aromatu waniliowego, w moim wypadku jest to aromat naturalny, oraz sok z cytryny. Ja użyłam 1,5 cytryny, ale najpierw zetrzyj skórkę z 2 całych cytryn, troszeczkę zostaw na później, ale większość z niej przełóż do środka, żeby nadać ten nasz cytrynowy smak babki. No i następnie nasz sok, który musi być wyciśnięty i oczywiście bez pestek. Wszystko dokładnie wymieszaj do połączenia składników. Zobaczysz, że ciasto zrobi się dużo bardziej rzadkie i takie ma właśnie być. Dobra, i pozostaje nam ostatni składnik, czyli nasze białka, które musisz ubić na sztywną masę, dodając szczyptę soli. I jeżeli jesteś szczęśliwym posiadaczem miksera, zrób to mikserem, bo inaczej ci ręka odpadnie, tak jak odpadła mnie. Ja ciągle marzę o mikserze, ale jakoś zawsze zapominam kupić. Nie wiem, czy masz tak samo. Dobra, pora sprawdzić, czy nasze białka są ubite. Odwracamy miskę. Tak jest. I teraz przekładamy do środka calusieńkie białka i pamiętaj, żeby wszystko delikatnie wymieszać szpatułką do połączenia wszystkich składników. Tym razem już żadnego miksera nie używamy. Szpatułka wystarczy.
O, zobacz, jakie ładne ciasto, już jest dużo rzadsze i naprawdę pięknie pachnie i cudownie wygląda. No dobra, to teraz trzeba to wszystko przełożyć do formy. Formę wysmaruj jakimś oleistym masełkiem, w moim wypadku jest to wegańskie, nie jest aż tak twarde i łatwiej się rozsmarowuje. Oraz oprócz mąką, w moim wypadku jest to moja mąka owsiana, czyli po prostu zmielone płatki owsiane. Polecam, dużo tańsze niż sama mąka. Oprószamy i kiedy już właśnie tak wygląda forma, przekładamy nasze ciasto. Pamiętaj, żeby było przełożone równomiernie, tak żeby nigdzie nie było górki. No i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na mniej więcej 45 minut lub do suchego patyczka. No i wyciągamy, patrzcie, jak pięknie wygląda. Teraz wystarczy to tylko przełożyć na tacę lub paterę, oblać czymkolwiek chcesz. W moim wypadku to jest biała czekolada z zestem cytryny, sokiem cytrynowym oraz małą ilością śmietany. Ta resztka zestu, czyli skórki cytrynowej i Twoje piękne, wielkanocne ciasto, znaczy wielkanocna babka jest gotowa. Smacznego!